Dzień dobry, z tej strony Oktawia i Iza. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu pomysł, który my zgłosiłyśmy do konkursu, czyli wprowadzenie współdzielonych lodówek na publiczne uczelnie jako narzędzie walki z marnowaniem żywności i promocji idei foodsharingu. Nasz projekt oprawiłyśmy w krótki wierszyk, który starałyśmy się wypełnić uzasadnieniem ekologicznym i społecznym, jakie zawiera nasz projekt. Poza tym opowiemy też o naszym pomyśle na wdrożenie oraz korzyściach płynących z projektu. Nie przedłużając, zapraszamy na krótką bajkę.
Bajka pod tytułem Lodówka Lodzia. Chcemy Wam dzisiaj kogoś przedstawić. Lodówkę Lodzie, w której jedzenie można zostawić. Co roku na świecie marnujemy jedzenia tony, przez co nasz świat jest coraz bardziej zmęczony. Aż jeden przecinek trzy miliarda ton jedzenia w błoto wpada, choć mogłaby z tego być niezła biesiada. Foodsharing to ruch piękny i szczery, dzielenie jedzenia, wielkie maniery. Dla wielu to wsparcie, nie tylko symboliczne, oszczędność w portfelu to ekonomiczne. Solidarność rośnie, więzi się splatają, a wszyscy z tej troski dużo radości mają. Marnowanie jedzenie, jedzenia to temat niebłahy, bo rośnie emisja gazów i rosną też straty. A morał tej bajki jest dosyć krótki, uratuje nas edukacja i wspólne lodówki. Ucz się konsumpcji i planuj posiłki, by nie wyrzucać co dobre przez głupie pomyłki.
Dziękujemy, Iska. <laughs> Teraz wdrożenie. Punkt pierwszy jest to zainstalowanie współdzielonych lodówek. Współdzielone lodówki powinny znajdować się oczywiście w łatwo dostępnych miejscach, takich jak stołówki, jakieś jadalnie, akademiki, korytarze czy ogólnodostępne łatwo przestrzenie. Punkt drugi jest to ustalenie zasad korzystania z lodówek. Oczywiście dla zapewnienia bezpieczeństwa powinien być ustalony szereg zasad oraz wykluczenie na przykład niektórych produktów łatwo psujących się. Punkt trzeci jest to stworzenie kampanii informacyjnej i promocji foodsharingu. Oczywiście wprowadzeniu pomysłowi powinna towarzyszyć dobra kampania promująca tę ideę. Mogą być to różne plakaty, warsztaty, webinary, media społecznościowe, by stale zachęcać do korzystania z, z pomysłu, przełamać przede wszystkim stereotypy oraz podkreślić korzyści wynikające z projektu. Cztery, zaangażowanie społeczności. Aby projekt był skuteczny, trzeba zaangażować społeczność, zarówno studentów, jak i pracowników, po to, by odpowiednio zarządzać tymi lodówkami, monitorować ich stan, kontrolować zawartość oraz no, stale promować inicjatywę. Punkt piąty jest to współpraca z lokalnymi miejscami. Tutaj uważamy, że byłoby super, gdyby udało się nawiązać jakiekolwiek współpracę z lokalnymi barami, piekarniami, restauracjami w pobliżu naszej uczelni, w ogóle w pobliżu uczelni, by zmniejszać straty tych żywności.
I tutaj mamy korzyści z projektu.
Tak, to pierwszym takim, pierwszą taką korzyścią jest zmniejszenie marnowania żywności. Lodówki, które zostały umieszczone na uczelniach, uratowałyby jedzenie przed wyrzuceniem na śmietnik. Drugą taką korzyścią jest oczywiście takie wsparcie dla osób w potrzebie. Dużo jest osób o niskich dochodach i na pewno takie darmowe jedzenie by się przydało i odciążyłoby ich finansowo. Oczywiście trzecią korzyścią to jest zwiększenie świadomości ekologicznej. Promowanie odpowiedzialności, odpowiedzialnej konsumpcji wpływa na postawy ekologiczne wśród społeczeństwa. Czwartą taką korzyścią jest zacieśnienie więzi społecznych. Wszystkie działania, które pozwalają nam ratować naszą planetę, wpływają właśnie na społeczeństwo, chcą ze sobą współpracować, co przekłada się na budowanie wspólnoty i odpowiedzialności. No i oczywiście piątą korzyścią jest redukcja emisji C O dwa. Mniejsza ilość jedzenia na wysypiskach wpływa na zmniejszenie emisji gazów. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Mamy nadzieję, że się podobało. Dziękujemy.